A, okej. Dzisiaj testowaliśmy po raz pierwszy buty Nike'a, model Tempo. Agata robiły podbiegi, potem żeśmy sobie trochę pohasali po lesie, mamy jakiś tam filmik nagrany. Opowiadaj. Dalej dzisiaj zapierdala.
No buty są generalnie super. Pierwsze założenie i czuję, że są mega, mają mega grubą tą podeszwę, bardzo miękką i faktycznie jak się wstaje, to właściwie chce się chodzić na palcu. Od razu jest takie skierowanie na palec i ten but wymusza stąpnięcie na paluchy.
Oscylacje góra-dół.
W dotyku cholewka jest taka dość plastikowa, taki dziwny jest ten materiał, taki właśnie mocno plastikowy. Wydawał się sztywny, troszkę się bałam, czy nie kupiłam ich za małych. Kupiłam w tym samym rozmiarze, w którym mam ZF3, Zoomfly 3, ale w trakcie biegu okazało się, że nie są, że są idealne. To, co mi się w nich podoba, to to, że mają szeroką tutaj tą część pod śródstopiem, a mimo to nie obcierają nasadę dużego palucha. Często mam w butach tak, że jak podeszwa wychodzi poza obrys tutaj cholewki, to jest taki uskok, który powoduje, że przy takim lądowaniu na śródstopiu, na duży paluch, to potem powoduje obtarcia się w tym miejscu w dużym palcu. Tutaj tego zupełnie nie ma. Dzisiaj przebiegłam 12 km mniej więcej i w ogóle nie czuję zmęczenia stóp. Troszkę czuję tutaj może od góry, bo ja mam wysokie podbicie stopy i przez to, że ta cholewka jest taka mocno opinająca, ona właściwie jej nie można rozwiązać bardziej, nie? To jest taka skarpeta, tutaj jest troszkę bardziej materiałowa, to jest bardziej plastikowa. Po prostu trzeba poluzować sobie zupełnie, bo faktycznie jak ktoś ma wysokie podbicie, to może czuć tutaj taki nieprzyjemny ucisk, ale to poczułam gdzieś tam po 11 kilometrze, jak już wracaliśmy do domu, czułam, że faktycznie trochę tu jest stopa zmęczona. Natomiast dzisiaj robiłam trening na podbiegu. To był bieg ciągły, 15 razy 200 metrów podbiegu, ciągiem góra, dół, góra, dół. Taki sam trening robiłam tydzień temu i 2 tygodnie temu. I dzisiaj to, co było inne, to to, że w ogóle mi się nogi nie zmęczyły.
A czasowo?
Czasowo było szybciej, wchodziło nawet po 4:0 na podbiegu, a biegłam cały czas ciągiem.
No ale to mówisz to samo, co mówi Seba w przypadku Alf i w przypadku Vaporów, a przede wszystkim Alf, że właśnie noga się nie męczy. To bardzo ciekawe spostrzeżenie.
Tak, tak. Mimo mocnych podbiegów dzisiaj, mimo tego, że jesteśmy dzisiaj kolejny dzień na treningu na obozie, mamy obóz teraz i to jest nasz trzeci trening na obozie, gdzie zawsze już jest takie zmęczenie w tą niedzielę obozem i bieganiem, pobiegamy z taśmami, robimy dużo takich rzeczy, które mocno wchodzą w nogi. Dzisiaj te nogi są lekkie, w ogóle nie czułam zmęczenia w czwórkach, w łydkach, zupełnie nic.
Bardzo fajne jest to, że wydaje mi się, że jest dłuższy jakby krok w tych butach, że można załadować i że czuję, że ciało tak spływa na ten but i jeszcze jakby faktycznie zatapiam się w tą piankę. Jestem dość lekka, tak więc czuję, że aż się chce ważyć więcej, że móc jeszcze mocniej tego buta docisnąć do gleby. Trochę mi brakuje masy w tym moim biegu. Staram się maksymalnie agresywnie lądować, żeby tą piankę, czy nie wiem, czy tą poduszkę może, bo to jakaś poduszka jest w tej podeszwie, żeby to maksymalnie ściskać.
Poładować. Góra, dół, żeby były maksymalną oscylację. Stawiamy się.
No super, buty naprawdę, naprawdę genialne. Zobaczymy, jak się będą zachowywać, jak długo w ogóle wytrzymają. Ja w nich biegam po lesie, nie biegam po asfalcie. Dzisiaj biegaliśmy po dość utwardzonych ścieżkach. O właśnie, i to, co jeszcze jest w porównaniu z Zoomfly 3 lepsze w tych butach, to to, że są stabilniejsze. Zoomfly'e są jakby bardziej wycieniowane, ta podeszwa jest jakby tutaj węższa. Mam takie wrażenie, że stopa jest jeszcze bardziej ściśnięta, jeśli chodzi o palce. I na różnych nierównościach jednak gdzieś tam można tą nogę trochę wykręcić. Zdarzyło mi się sobie skręcić kostkę w Zoomfly 3. Tutaj czuję, że jestem stabilniejsza. Mimo tego, że biegamy po takim terenie, gdzie są kałuże, jakieś takie dziury po kałużach, po samochodach porozjeżdżane, to stopa czuje się stabilnie.
Okej.
Tutaj teraz zauważyłam, że coś jest jeszcze napięcie. Jest taka wkładka, taka pianka jakby tutaj wszyta w zapiętek na wysokości Achillesa, tak.
Na wysokości Achillesa.
Ale to ani nie uwiera, no mi było z tym dobrze, nie mam problemu z Achillesami, ale może dla osób, które mają jakieś problemy, może to byłoby coś dodatkowego, co by jakoś tam troszkę chroniło przed obcieraniem. Może też z tego względu, że on jest dość sztywny, gdyby tego nie było, to może by jakoś obcierała ta cholewka, a przez to taką miękką tutaj wszywkę jest naprawdę fajny i wygodny ten budzik.
Załóż jeszcze tego buta i dociśnij, bo tak słyszę takie fajne skrzypienie. To jest to samo co w modelach i Alfa, i w Vaporach. O tym Sebastian mówił, że jest takie fajne, <laughs> fajne takie skrzypienie tego buta w momencie, kiedy się dociska go mocno. Przyłożę mikrofon do tego i podociskaj. O, coś takiego, może coś będzie słychać.
Aha, coś słyszę chyba.
O, teraz. Tak sobie pracuję. Dowal, dowal! Dobra! Okej, wystarczy.
Super. Jestem zadowolona.